Wypad.
Oh, man, this stuff's good.
Ale pyszności.
I don't know what everybody's complaining about.
Nie wiem, na co wszyscy narzekają. Chyba sobie kpisz.
Hey, man, I just want to say thanks.
Chciałem ci tylko podziękować.
For what?
Za co?
You know,
Za to, że mi wtedy pomogłeś z wielkim Raymondem.
I wasn't helping you.
Nie pomagałem tobie, tylko sobie.
I was helping me. I had to beat up the biggest shithead on the cell block because he happened to be talking.
Musiałem skuć największego złamasa w pierdlu. Tak się złożyło, że on gadał z tobą.
But, you know, I, I mean, I...
Ale wiesz, on chciał mnie wydymać.
Trust me, in your case, I was just putting off the inevitable.
Uwierz mi, w tym przypadku to tylko odroczenie wyroku.
Yeah. Well, thanks anyway.
Tak czy siak dzięki.
What's your name, girl?
Jak ci na imię, laleczko?
Say hi.
Nie bój się.
Here, kick back, baby girl.
Rozluźnij się, maleńka.
Hard on the kid, weren't you?
Byłeś nieprzyjemny dla tego małego.
That's got nothing to do with me.
To mnie zupełnie nie dotyczy i tak ma zostać, jasne?
I'm gonna keep it that way.
One one five.
sto piętnaście. Minton.
Warden wants to see you.
Dyrektor chce z tobą rozmawiać. Ze mną?
Now, walk.
Ale już.
Your hands behind your back.
Ręce za plecy.
Come in.
Wejść.
Minton, I'm glad you could make it.
Minton, miło, że znalazłeś dla mnie chwilę.
Cuffs off him.
Sure you want to do that, boss?
Zdejmij mu kajdanki. Na pewno, szefie?
Said take 'em off.
It's all right.
Mówiłem, zdejmij. W porządku?
I already got it.
Już je zdjąłem.
It's a matter of dislocating the wrist.
Wystarczy przekręcić nadgarstki.
Ooh. Ooh, that is creepy.
Jakiś mutant.
You can wait outside.
Poczekaj na zewnątrz.
Have a seat.
Siadaj.
Warden, if this is about me fighting in the yard, it...
Panie dyrektorze, jeśli chodzi o tę bójkę na spacerniaku, cygara?
Thank you.
Dziękuję.
Brandy?
Brandy?
Sure.
Jasne.
You know, you wardens should complain.
Współczuję dyrektorom więzień.
Because in the movies, like real assholes.
W filmach zawsze pokazują was jak najgorsze mędy.
Well, I don't plan on being a...
Nie zamierzam być dyrektorem całe życie.
All right?
Tak?
Tell me, Minton, what do you think of this place?
Minton, co myślisz o tym miejscu?
It's okay.
Obleci.
Prison.
Jak na więzienie.
Prison.
Nie o więzieniu, tylko o tym gruncie.
Land.
It's a nice-sized property.
Pokaźna działka, piękne widoki na pogórze i miasto.
Great views of the foothills in the city. I'm assuming bedrock beneath us.
Regularna ziemia, a pewnie skalne podłoże.
Easy access to downtown.
Łatwy dojazd do centrum.
I see some nice development potential.
Niezły kąsek dla dewelopera.
Too bad it's got a prison on it.
Tylko to więzienie psuje wrażenie.
You know, it's no accident you came to Oaksburg.
Dokładnie. To nie był przypadek, że trafiłeś właśnie do Oaksburg.
I pulled a few strings to get you here.
Musiałem użyć paru znajomości, żebyś tu przyjechał.
What made you want to do that?
Co mógłby pan z tego mieć?
Come here.
Pozwól na chwilę.
Oaksburg Estates.
Osiedle Oaksburg.
I'm a silent partner, so to speak, for some private investors who would like to develop this land into timeshare condominiums.
Jestem cichym wspólnikiem prywatnych inwestorów, którzy chcą wybudować tutaj osiedle z sezonowymi apartamentami.
I believe that's your field of expertise.
To podobno twój konik.
True.
Fakt.
Of course, all this is only possible if closed down.
Oczywiście będzie to możliwe dopiero wtedy, gdy więzienie zostanie w końcu zamknięte. Jasna sprawa.
You know, I'm in the prison business. I know how to break a man's will, crush his spirit, them real estate contracts.
Mój fach to więziennictwo. Wiem, jak złamać człowieka, ale umowy deweloperskie to może naprawdę człowieka wykończyć.
Those things put a real hurt on you. That's where you come
Do tego potrzebuję ciebie.
What's in it for me?
Co będę z tego mieć?
How would you like to be out of here in a year?
Chciałbyś stąd wyjść za rok?
But I've got a mandatory minimum.
Mojego wyroku nie można skrócić.
Wardens have a great deal of discretion parole, especially for nonviolent first-time offenders.
Dyrektorzy więzień mają decydujący głos przy wydawaniu zwolnień, zwłaszcza wcześniej niekaranym więźniom o nienagannym zachowaniu.
Prisons are crowded.
Więzienia są przepełnione.
System is corrupt.
System zżera korupcja. Fajnie.
But you gotta move the luxury units closer to the lagoon.
Luksusowa zabudowa musi stać przy lagunie.
That'll double the rents.
To podwoi cenę wynajmu.
Plus, this parking needs to go underground. You're wasting space. That's eight extra units.
Podziemne parkingi dadzą miejsce na osiem dodatkowych domów.
Whoever designed this is a moron.
Ten architekt jest idiotą.
But how are you gonna get rid of the prison?
Let me worry about that.
Co zrobisz z więzieniem?
Tell me more about them parking spaces.
Moja w tym głowa. Powiedz coś więcej o tym parkingu.
Vagabundo, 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 vagabundo soy yo. Vagabundo, vagabundo,
You strapped?
Masz kosę?
He ain't gonna know it.
Nawet nie zauważy, kiedy oberwie.
vagabundo soy yo. Vagabundo, vagabundo. That's gonna scar you, psycho.
Będę miał potem bliznę, psycholu.
You want that shiv, don't you?
Świerzbi cię rąsia, co?
You made that with a melted toothbrush and a razor blade?
Skleciłeś to sobie ze szczoteczki i żyletki?
Very creative.
Pomysłowy z ciebie Dobromir.
Look what I made.
Zobacz, co ja wymyśliłem.
Three bars of soap and a shoelace.
Wystarczą trzy mydełka i sznurówka.
Cracker, please.
Bez takich cizia.
Come on, race trader.
No dalej, zdrajco rasy.
He's all yours.
Bawcie się, ile dusza zapragnie. To sobie poużywamy.
Hey, Stan, what'd you do to Patterson?
Stan, co zrobiłeś Pattersonowi?
I just roughed him up a little bit.
Trochę mu nastukałem i tyle. Czemu pytasz?
Somebody took a shiv to his ass.
Ktoś mu przefasonował tyłek.
They say he'll be shitting sideways for a month.
Mówią, że jeszcze miesiąc będzie srał na boki.
Now I know what Schadenfreude feels like.
Teraz rozumiem, co znaczy Schadenfreude.
Schadenfreude.
Co takiego? To po niemiecku.
It's German for when you feel good because your enemy penis is bad.
Oznacza, że cieszysz się z gwałtu na odbytnicy twego wroga.
You know, you're getting that on me?
Nie widzisz, że lejesz na mnie?
I'm doing great. You guys are put.
Idzie jak po maśle, ci goście to cieniasy.
Yes, sir. Hey, hey, listen, pal. I, I, I need you.
Świetnie, potrzebuję twojej pomocy.
I can't get many lawyers to call.
Adwokaci Mindy nie odpowiadają na moje telefony.
If we want to go through with this divorce, you're going to have to contact her personally.
Jeśli mamy uporać się w końcu z tym rozwodem, musisz się z nią osobiście skontaktować. Stan?
Yeah, I'll get right on that.
Zaraz się tym zajmę.
Hey, how's the appeal coming?
Jak idzie apelacja?
Believe it or not, I'm looking at the panel foreman right now.
Nie uwierzysz, ale właśnie mam przed sobą przewodniczącą ławy przysięgłych.
Uh, I, I, I got, I gotta go now.
Znakomicie. Muszę kończyć.
You know, duty call.
Służba nie drużba.
All right, thanks, Lou. I'll talk to you soon.
Dzięki, Lou. Wkrótce się odezwę.
Aren't you Charlize Theron?
Czy pani nie jest przypadkiem Charlize Theron?
Oh, look what fell out there.
Coś mi wypadło.
So I had him exchange the beef for the horse meat.
Kazałem im zamienić wołowinę na koninę.
That's Stan. Minton, I'd like for you to meet Mister Dang.
To jest Stan. Minton, poznaj pana Danga.
He's on the prison's board of governors.
Zasiada w zarządzie więzienia.
They let Vietnamese mafia on the prison board of governors?
Wietnamscy mafiozi mogą zasiadać w zarządzie więzienia?
Your finger tats.
Fajne dziary na palcach.
Like you say, Stan, the system is Mister Dang's family has business in Oaks.
Stan, sam mówiłeś, że system zżera korupcja. Tak się składa, że rodzina pana Danga zasiada także w zarządzie Augsburg Estates.
Oh, good, because I was just going over the contracts, and the language gets rather vague on the subject of gross versus net liability.
To dobrze, bo chciałbym omówić umowę. Kwestia zobowiązań podatkowych jest dość niejasna.
You know, I'm sure it's unintentional, but boy, that could screw you in the long run.
To na pewno jakieś przeoczenie, ale można się na tym zdrowo przejechać.
I'll have my lawyers correct immediately.
Natychmiast każę to poprawić moim prawnikom.
You know what? I got an excellent lawyer for that, specializes in Lee Pop.
Mam prawnika, który specjalizuje się w takich sprawach, Lou Popper.
I'll be sure to contact.
Zaraz się z nim skontaktuję.
Come on, Dang, let's check out the floor.
Dang, pokażę ci moje zoo.
It looks like the savages are ready for their inspection.
A to dzikusy, powinni już być dawno gotowi do inspekcji.
Well, give me a few more weeks.
Daj mi jeszcze parę tygodni, a będą na sto procent gotowi.
I'm counting on that.
Liczę na ciebie.
Would you like a strawberry?
Może truskaweczkę? Z własnego ogrodu.
Thank you.
Dziękuję. Minton?
Strawberry?
Truskaweczkę?
No, I'm good.
Nie, dziękuję.
Maybe I picked them a little too soon.
Jakieś niedojrzałe.
I don't think that's it.
Chyba nie w tym problem.
Now, people are scared shitless of me.
Wszyscy robią w portki na mój widok.
Very good, Stan.
Gratuluję, Stan.
Who could challenge you?
Nie ma kogoś, kto może ci dorównać?
Nah, I got it all under control.
Nie. Sytuacja kompletnie opanowana.
Stan.
Coś nie tak, Stan? Wydajesz się jakiś nieobecny.
I don't know. It's just...
Nie wiem.
Don't you ever find yourself feeling sorry for me?
Nie zdarza ci się czasem litować się nad kimś?
Might as well ask me.
Zapytaj mnie, czy lituję się nad robakami, z których wyciskam poranną kawę.
<laughs> Yeah, that's how I feel, too. Listen, I gotta go.
To tak jak ja. Muszę lecieć.
Stan.
Przynieś mi chlubę, Stan.
Oh, yeah, yeah.
Posłuchaj.
Oh, yeah, yeah, yeah.
Chcesz mnie tylko wykorzystać?
No, no, I'm not using it.
Kochasz mnie?
No, no.
Udowodnij to.
Yes.
Kochasz mnie? Wybacz na sekundę.
Oh, hey, yeah. I, excuse me a second. Uh, excuse me a second. Yeah, yeah.
Cześć, Stan.
I said, yeah. I, I, I think, I think I have to.
Mam pomyślne wieści.
Yeah.
Pani przewodnicząca właśnie dochodzi do uznania twojej apelacji.
Madam Poor orgasm away from giving you your appeal.
That's great, Lou. And gross.
Super wieści, Lou.
Have you heard anything from Mindy or her attorney?
I obrzydliwe też. Odzywa się Mindy albo jej prawnik?
No.
Nie.
But don't say I don't earn my money.
Tylko mi nie mów, że płacisz mi za nic.
Hi, fellas. Uh, I don't believe I ordered Chinese.
Koledzy? Nie przypominam sobie, żebym zamawiał chińszczyznę.
I guess I could go for a little pot sticker.
Od biedy mogę się skusić na kluseczki.
Who are you writing to?
Do kogo piszesz?
No one special.
Do nikogo ważnego.
You've been sitting there for a while, writing to no one special.
Od dłuższego czasu piszesz do nikogo ważnego.
You know, Stan, I've been here for a long time, and I can handle a lot of things, like having to spend the rest of my life in this shit.
Widzisz, siedzę tu już bardzo długo i potrafię wiele znieść. Nawet perspektywę spędzenia reszty życia w tej dziurze.
There was one thing I do regret.
Żałuję tylko jednego.
I could never make it work with
Nie udało mi się z Miyoshi.
Oh, she was the only person who ever loved me.
Była jedyną osobą, która mnie pokochała takim, jakim jestem.
How did you pick it? Did you realize?
Byłem zbyt uparty, żeby to zrozumieć. Oddałbym wszystko, żeby móc to odwrócić.
I'd give anything to change the way I felt. How did you behave?
Co zrobiłeś?
I killed her.
Zabiłem ją.
Huh. Alcohol wasn't something that the best of Stan.
Alkohol nie zawsze wyzwalał we mnie to, co najlepsze, Stan.
Dear Mindy, I've been thinking a lot about you lately.
Droga Mindy, ostatnio wiele o tobie myślę, o nas.
About us. I realize now that you were right.
Teraz wiem, że miałaś rację.
I was pig-headed, selfish.
Byłem upartym egoistą.
And leaving me was probably the best thing for you.
Odchodząc ode mnie, robiłaś to, co było dla ciebie najlepsze.
I'm truly sorry.
Przepraszam, że cię zraniłem.
I never should have hurt you.
Wiem, dlaczego chciałaś mieć ze mną dziecko.
I know now why you wanted to have a baby with me. It's just another way for us to love each other.
Mielibyśmy jeszcze jeden powód, by się kochać.
Even more deeply.
Jeszcze mocniej.
I hope someday.
Mam nadzieję, że kiedyś będziesz w stanie mi wybaczyć.
Love always.
Zawsze kochający Stan.
Hey, baby.
Maleńka.
Now, I know all of you want to get back to your weightlifting and your basketball and your masturbating, so I'm going to try to keep this short, all right?
Wiem, że każdy z was chce wrócić do swoich ciężarów, koszykówki oraz masturbacji. Dlatego będę się streszczać.
I am throwing away all of these violent video games and movies.
Wyrzucam stąd wszystkie brutalne gry i filmy. Nie rób tego!
From now on, I want you guys watching more wholesome entertainment.
Odtąd przestawicie się na bardziej budujący repertuar.
And frankly, a lot of the rap music you brothers listen to is way too hateful towards women.
Przyznajcie, większość waszych ulubionych raperów pała nienawiścią wobec kobiet.
Hey, what is up with that?
Macie jakiś problem?
You like women, right?